Dzień dobry. Piękna pogoda dzisiaj. Patrzcie, co zmajstrowałem. A teraz do znawców. Pewnie Artur się odezwie. Zobacz, zobaczcie. Miałem to dla papug. Dałem to na dwór dosyć wysoko. Czyli zrobiłem taką budkę. I chcę zwabić jakiegoś, nie wiem, kondora. <laughs> Nie no, żartuję. Co może zamieszkać w czymś takim, powiedzcie? Tutaj zaraz zarośnie to wszystko, będzie pod zielono. Jest pod samym dachem. Podgląd techniczny też działa. Zrobiłem na gumeczki, żeby woda się nie lała. W środku są trociny. Mogę dać jakieś słomy. Mogę to jeszcze wymienić, tak? No i tu mają dziurę, no. I taki kijoszek. Co wy na to? Będzie coś z tego? Będzie coś tu mieszkać? Wielkość takie na rękę, zobaczcie, dosyć spore. Dziura jest jakieś z pięć na pięć. Powiedzmy, mogę powiększyć tą dziurę, ewentualnie zmniejszyć. Oczywiście nie chciałbym, żeby mi się tutaj wróble zalęgły. No trochę byłaby lipa, co? No właśnie. Papugi przecież mnie tu nie przylecą. Nie ma takiej opcji. Co wy na to? Dajcie znać. Nie wiem, dać jeszcze niżej dziurę może, bo tu jest dosyć wysoko. Trocinki są. To, to jakieś jakby się tam ptasiory. Jakieś takie ptasiory bym chciał, żeby ładnie grały. Nie wiem, kos, żeby przyleciał. No ale to będzie ciężki temat pewnie, żeby tutaj się zadomowiły. No nic, pomyślimy, co tutaj się uda zwabić. Ale mówię, czekam na wasze komentarze, co tutaj przytuningować jeszcze w tej budce. No. Bateria zdechła, ale może na koniec uda mi się wam pokazać migdały. Zobaczcie. Dzisiaj wiatru nie ma. Tak sobie kwitnie migdał z pestki.
Białe kwiaty różowieją,
I to nie jest jeszcze w pełnym rozkwicie.
zamieniając się w kwiaty męskie. Żyje tu jedna dziesiąta wszystkich gatunków roślin i zwierząt. To jedyne w swoim rodzaju miejsce. Niezwykłości natury są tu na porządku dziennym.
Ciekawe, czy się uda coś pojeść. Dobra. Trzymajta się. Na razie.